Klaudia Surprise Guzy. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszny deserek z trzech składników. Także szybko nam pójdzie, a deserek będzie dobry zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Taka pyszna przekąska, dosyć zdrowa. Połowa mleka musi być wlana do miseczki, w której rozdrobnimy nasz budyń, a druga połowa do garnka i trzeba zagotować tamten budyń. Połowę mleka trzeba wlać do garnka i zagotować i dopiero potem dodać nasz rozdrobniony budyń, który jest zmieszany w miseczce. Gotujemy na małym ogniu, mieszamy tak długo, aż będzie gęsty ten budyń. I cały czas mieszamy. I kroimy na cząsteczki. Klaudia Surprise Guzy. Więcej oczywiście na moim kanale. Zapraszam, zarówno ciasta, deserki, jak i jeszcze inne rzeczy też się znajdą. <laughs> Zapraszam.